Siema, jestem Marek, a w tym filmie przedstawiłem wam naszego kunia. Mniej więcej jest to taki koń jak ten, ale to nie jest nasz koń, tylko to jest taki przykład, który po prostu jest w tej stajni sobie.
No skąd ty masz konia?
No, nabyłem go.
Jak? Za co?
No, za gotówkę.
A ile?
No, to jest ogólnie jeden z najlepszych koni, jakie tylko można dostać. Jest wytresowany już, jest dorosły, dobrze się odżywia, jest piękny, po prostu wysoki, duży, umie szybko biegać, umie skakać, robi wszystko to, o co tylko będziecie chcieli. Jak chcecie, to możecie nawet na nim jeździć. Można na nim jeździć nawet w 10 osób, on i tak udźwignie.
Nie no, jak w 10 osób?
10 osób przecież konika zamęczysz, Marek, aż tak
Nie da się.
No nie, on jest właśnie tak wytresowany, że on po prostu normalnie 10 osób weźmie.
to niech cię nie ponosi fantazja.
Tak.
Tylko przeważnie się w jedną osobę jeździ.
I nie mów ceny, ale mniej niż 5 zer nie ma, od razu wam mówię, nie? Bo to jest dobra krew.
Koń jest konkretny.
No tak, konie kosztują, to normalne.
Stwierdziliśmy ostatnio, że psy i koty to już jest troszeczkę przedawniony temat, dlatego lepiej będzie, jak po prostu kupimy konia.
Maciek zaraz buzi ci da, zobacz.
Tylko że to nie jest ten, bo ten to jest no taka słaba marka, to nie jest
<laughs>
Czemu słaba?
rasowy koń.
No przecież bardzo ładny koń.
Fajnie.
Tutaj
Ale to widać o nim od razu, że on nie jest zadbany, to nie jest rasowy koń.
Ale Marek, w tej stajni to wszystko są rasowe konie.
No nie wydaje mi się, pokaż tego.
Nie widziałaś jeszcze, Karolina, tamtego.
Ej, ty! Ty chodź tutaj!
Widziałam
A, ten ma w dupie.
Ej, gościu, chodź tu.
tamtego, przecież samego wybierałam, ale one wszystkie są rasowe.
Ej, gościu. Chodź, gościu. Patrz, słucha się.
Zobacz, zobacz, on jest...
Po prostu to są różne rasy,
Patrz, patrz
Zobacz, słucha się.
Marek, no.
jaka bardzo on jest niezadbany. Tutaj ma jakieś plamy, dziury. Nasz koń takiego czegoś nie ma.
Gościu, masz. Pa.
Dobra, w każdym razie jesteście go... Ty jeszcze nie widziałeś.
No nie, nie.
Ty też nie widziałeś.
Nie.
Ty widziałaś?
No ja widziałam.
I ja widziałem. Jesteście gotowi?
No ja jestem, już możemy iść zobaczyć.
Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję. Tutaj macie czerwony przycisk, 50 tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejny film z naszym kuniem. Powiem wam szczerze, że będziecie w szoku, jak zobaczycie, bo jest to po prostu piękny okaz kunia. Hej, gdzie wy jesteście? Ty uciekli. Nie są zainteresowani.
Tamten konkretny.
Karzeł, stary!
Ale tam jest taki wielki koń!
Ale tutaj nie ma żadnego rasowego konia.
Są tam!
Nie ma żadnego rasowego.
No jak nie ma?
Tam się znajduje nasz koń.
Wow. Nie no, Maciek trochę chyba cię pobuja na tym koniu, co?
No tylko trzeba cię jeszcze nauczyć, bo to nie jest tak łatwo.
No ja nie umiem.
No bo to jest specjalnie koń szkolony i też osoba, która jeździ na tym koniu, musi być specjalnie przeszkolona. No jesteśmy na miejscu. Zgadnijcie, który to jest nasz.
Ten.
Nie, to jest nierasowy.
Wow!
To który? Tutaj gdzieś się znajduje nasz kuń. No który? Zgaduj.
Tu stoi, pa, na środku. To ten?
Nie, to też nie to. No dawajcie, zgadnij. No nie ten, mówię ci, że nie ten, no to nie ten.
Ten się denerwuje. Ten.
Ten?
No.
Dokładnie.
Ten, biały.
O, już zgadłem.
Cześć, kochanie.
To jest nasz koń.
No co tu biega, to też jest koń.
No nie, no to jest pies. Patrz, patrz jaki konkretny.
Uno ma na imię.
Zobacz, zobacz jak on jest idealnie obstrzyżony. Tutaj masz przycięcie na 1 mm. Nazywa się on Kuń, po prostu. Zmieniliśmy mu imię. Wcześniej miał jakoś tam na imię. Zobacz, jakie ma idealnie brązowe oczy, które pasują oczywiście pod kolor jego sierści. Zobacz, jak tutaj jest idealnie ogolony. To jest ogólnie koń taki wybiegowy. On może skakać, na nim możesz jeździć, możesz robić co chcesz.
Ty.
Nawet patrz, mogę teraz...
Otwórz.
Otworzyć i możemy go tutaj kawałeczek puścić. Obsługa jest troszeczkę ciężka takiego konia, ale jest to naprawdę wyjątkowy egzemplarz.
Ty. Wow. Wow.
Zobacz, zobacz.
Widziałeś, co on zrobił?
On już się szykuje chyba do wyjścia.
No, bo on bardzo lubi chodzić i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, tutaj, chodź, chodź, pokażę ci. Tutaj wszystko idealnie jest zrobione.
Z tyłu jest.
Staniesz z tyłu, to cię kopnie.
No.
To...
Tak?
O, siema, siema. <laughs>
To co, idziemy z nim gdzieś, czy co robimy?
Jak teraz wyjdziesz, Marek?
No tak, wyjdę. Pod koniem.
On lubi kamerę, cały czas do kamery idzie.
A...
Dobra, ja skoczę po to, co się zawiązuje tutaj, wtedy możesz z nim normalnie wychodzić. A później będziesz mógł się przejechać.
Dobra, a ty też będziesz jeździł?
No, szczerze mówiąc, ja się jeszcze boję troszeczkę.
A ja się nie boję.
No to, wiesz, bardziej specjalnie dla ciebie był, żebyś mógł sobie... Bo ty jesteś najlżejszy, to...
No co wy się konia boicie? No bez przesady, no chłopaki.
Będziesz jeździł czy nie?
No będę.
To w takim razie ja pójdę po takie te rzeczy, siodła i tak dalej, i tak dalej.
Boicie konia i
No i zapraszamy Państwa do oglądania. Dzisiaj pojeździmy sobie na kuniu, przedstawimy go Wam, bo no jest to, jak już mówiłem, niesamowity egzemplarz. Mega się tym jaram, że w ogóle mamy takiego konia i będzie on z pewnością członkiem naszej rodziny. Ty! Zapięty jest!
No dobra, ale my z tyłu nie podejdziemy teraz. Zobacz, co on robi.
Nie, spokojnie, on nie kopnie. Tutaj idź bokiem, bokiem idź.
Nie, to nie przejdę.
Nie, nie.
No nie bój się, idź bokiem. On jest łagodny.
Dobra, to prowadź go.
No, bokiem przejdź tutaj. No bo już się denerwuje. No dawaj raz, szybko. No i co, kopnął czy nie?
To jest grzeczny koń.
Patrz, zobacz, bierzesz tak konia i on normalnie idzie.
O, jaki ugryzł.
Zobacz, jakie to jest w ogóle super inteligentne zwierzę. Żaden pies takiego czegoś nie potrafi. Psa trzeba się prosić, żeby przyszedł, żeby cokolwiek zrobił. A tutaj, proszę, zobacz, jak masz...
Ja znowu jestem z tyłu.
Nie bój się, chodź, chodź. Zaraz będzie można tutaj dać siodło i tak dalej. Zobacz, konie to są naprawdę po prostu niesamowite zwierzęta. Zobacz w ogóle, jaki on ma ogon.
No, widzę, widzę.
Pokaż jego piękny ogon. Tu z tyłu pokaż. Zobacz, zobacz.
No piękny, piękny.
Ale maszyna.
Zobacz jak je.
To jest ogólnie piękny koń, naprawdę.
Zobacz, on się tym odżywia.
Ty, to kosiarka do trawy też jest trochę.
Idziemy się chwalić na miasto ludziom?
Wow, ale bomba by była.
No, ja bym to zrobił.
Mhm.
To co, przejdziemy się, bo tutaj jest taka mała wioska. To po prostu będziemy chwalić się ludziom, że mamy konia.
No, do takiego.
I tak dalej, no bo w sumie kupiłem go w głównym celu.
Ale powiem ci, że dobry wybór. On jest tak zadbany, nie, Maciek?
Dobra, Kuniu, później sobie pojemy. Dawaj, dawaj, chodź, panie Kuniu.
Może go jakoś nazwiemy, dasz mu jakieś imię?
Naprawdę chcesz nazywać go kuń?
Maciek? Maciek.
Maciek?
Maciuś.
Przecież on ma na imię Maciek.
Nie.
Maciuś!
Król Maciuś!
Król Maciuś!
Dobra, jest.
Królu Maciusiu.
Przeszło.
Także myślę, że to będzie odpowiednia nazwa.
Ale fajnie.
Dobra, dawaj. No chociaż nie będziemy mu przeszkadzać, jak on teraz jest.
Nie, to tak będzie cały dzień, a weź go pociągnij, może pójdzie.
Panie Kuniu.
Król Maciuś, chodź.
Maciuś, chodź.
Śmiało.
Nie, wiesz co, ja wolę nie przeszkadzać.
Ta?
No, to poczekamy sobie chwilkę i zaraz idziemy szpanować naszą.
Dużo trawy nie ma to.
No szybko skończę.
No.
Ubrany jest, tylko problem jest w tym, że totalnie nie wiem, jak na niego wsiadać i tak dalej, i tak dalej.
Oporządzony.
Także w dniu dzisiejszym...
Marek, lewa noga na strzemię i skakujesz.
Dobra, chodź, chodź, idziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty jako pierwszy chcesz.
On idzie normalnie z tobą.
No idzie, idzie, bo to są bardzo mądre zwierzęta.
No bo to jest bardzo mądry koń.
Myślisz, że co? Że psy są fajne? Psy to przecież... To nie idzie porównać do konia. Zobacz, jak idealnie chodzi. Teraz jak bym chciał, żeby skręcił, no to zobacz, on skręca bez żadnego problemu.
Ty.
I ty będziesz pierwszą osobą, która wsiądzie na niego, bo jesteś najmniejszy, tak?
Umie skręcać.
To co, Karzeł, wsiadasz? Jest idealna miejscówka do biegania.
No mogę Tu Ja nie będę na nim biegał.
No ale to nie od razu, no ono normalnie pójdzie z tobą, tak?
A on na koło może stanąć?
To są bardzo mądre zwierzęta, zobacz jaki grzeczny. Patrz, trawkę sobie je, energię zbiera. No dawaj, siadaj.
Trzymaj i nie zapominaj o kasku. Bez kasku nie da rady.
Nie po to konia kupiliśmy, żeby stał.
Wow.
Zresztą on chce bardzo, żebyś na nim pobiegał.
Ale biegać ja nie, bieganie.
Zapiąć ci?
No dobra, pojeździć, tak? Zobacz jaki piękny. To teraz ty, stary, słuchaj, musisz go podsadzić, tak?
Nie boisz się? Dobra.
Od tej strony, dawaj.
Dobra. Dobra.
To musi Karolina weź.
Chodź, chodź, patrz, on się rusza.
Spokojnie, jest bardzo grzeczny.
Uważaj, bo on się Maciek rusza.
Patrz, tutaj jedną nogą. Tylko żebyś go nie kopnął. No i patrz, teraz można polecieć.
Nie, nie trzymasz.
No normalnie idzie, co ty się konika boisz małego?
Nie, ciebie się boję, bo ty nie umiesz go prowadzić.
Maciek, spokojnie.
Co ja nie umiem prowadzić?
To jest wyszkolony koń.
Nie umiesz.
Jest wyszkolony, no zobacz,
Marek jest poprzeszkolony, prawda, Karolina?
No pewnie.
patrz, chodź. Idziemy.
To jest przeszkolony koń, nie ma się czego bać.
Fajnie się jeździ?
Musisz zachować spokój przede wszystkim.
Ty, Karolina, weź mu daj kamerę. Daj mu kamerę, Karolina. No zobacz, jakie zajebiście.
Nie.
Jedną ręką.
O Jezu, dobra.
Chcesz, żebym miał zrzucić?
To weź Marek, ty wsiądź, bo to nie ma sensu może.
Proszę cię, ja nie umiem na tym siedzieć. Może to zaraz go zrzuci pewnie. To jest kwestia czasu.
Jak chcesz, mogę ja wejść.
Czekamy do tego momentu?
No tylko trzeba, wiesz, rozpędzić konia, coś w tym stylu i lecisz na ziemię.
Zaraz ja go mogę tu dotknąć.
To ja ci zdążę ci doskoczyć na głowę.
No ty w ogóle nie sięgasz tutaj.
No widzisz?
A weź może sam potrzymaj.
A może nie?
No potrzymaj, no.
A może nie?
Ale to jest bardzo proste sterować koniem.
No to sobie steruj.
No przecież to są kochane zwierzątka, no trzymaj go.
Nie.
Karzeł, no trzymaj, tak?
No i co?
I patrz, jak chcesz do przodu, to po prostu mówisz idź do przodu.
To idę sobie.
No i idzie.
No weź ty!
No i normalnie możesz na koniu lecieć. Normalnie można jechać na koniu. O, jak chcesz go zatrzymać, to do siebie mocno. I co, takie trudne?
Weź, no weź go zatrzymaj.
Jezu, karzeł. O, i tak się zatrzymuje.
Wow.
Trzeba mocniej pociągnąć. Weź nagraj z góry.
Nie nagram.
Przecież to jest konik.
Upuszczę kamerę, nie rozumiesz?
Dobra, jedziemy na misję. Chodź, koniu. No niektórzy ciebie niestety jeszcze koniu nie doceniają, na przykład karzeł,
Ja konia doceniam, ale nie będę trzymał kamery.
ale ja uważam, że jesteś bardzo spoko koniem. Widać, że jesteś wyszkolony i uważam, że jesteś po prostu, no idealnym koniem, tak? Królu Maciusiu, tak? Tak cię nazwaliśmy. Ojejku, jaki kochany konik. Zobacz, możesz iść, ręce się nie męczą.
No wiem, że mogę, ale chodzi o to, że iść to ja sobie mogę.
No i jak jakoś sam jedziesz? Normalnie sam jedziesz na koniu. Jak chcesz go zatrzymać, no to troszeczkę mocniej. Jak chcesz, żeby jechał, to mówisz jedź. Ewentualnie jak się z nim później dogadać, to mówisz hamuj po prostu. Rozumiesz, co chodzi?
A ręczny ma?
No trzeba za ogon pociągnąć, ale to jest ryzykowne. Nie no, powiem ci, że ten koń jest mega, ale mimo wszystko musimy się teraz na wiochę pochwalić, że mamy tak zajebistego konia, ponieważ mimo, że w tej wsi jest ta stadnina, to na pewno nikt na wiosce nie ma konia.
Co? To jest fajne bardzo. Oni tu na wiochach też mają konie.
No co ty? Przecież wiesz, jak to jest cholernie drogie? To niektórzy muszą całe życie pracować, żeby mieć konia takiego. A my widzisz, kupiliśmy, mamy króla Maciusia. Karolinka, chcesz jeszcze pojeździć?
Słucham? Ja mam pojeździć?
Ogólnie tutaj znajduje się taka miejscowa, na której po prostu można lecieć koniem. Takie konie są w stanie wyciągnąć 80-90 km na godzinę, także jest to no całkiem szybko, nie?
No tak.
Siadasz?
Mogę siadać.
No to dawaj, na co czekasz?
No i stwierdziliśmy, że jednak nie będziemy dalej prowadzić konia, ponieważ totalnie nie znamy się na tym.
Wezmę kask tylko.
Ja pierwszy raz trzymam konia ogólnie.
No. No w terenie to może za trzecim razem powinniśmy, nie?
A przy zakładaniu siodła ktoś mi musiał pomagać. Ale będziemy próbować, może Karolinie się uda nim przejechać.
No w końcu musimy się nauczyć, nie? Do wszystkiego człowiek może przywyknąć i się nauczyć.
No to dawaj, wsiadaj.
Wszystko przed nami, tak?
Tu wsiadaj.
Karolina, nie boisz się?
No nie!
No i patrz, wiesz co teraz robisz?
Czekaj, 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 muszę wsadzić nogę w strzemię, Marek!
No po prostu lecisz, po prostu. Dawaj, raz, dwa.
Patrz, sama jedzie.
Kuniu, dawaj.
Ty. Na koło stań! Gazu!
Dawaj, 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 lecisz.
Weź tam coś posyp trochę.
No generalnie, tak jak mówiłem, koń jest w stanie wyciągnąć nawet 100 km na godzinę przy dobrym wietrze. Jeżeli w niego wieje, no to wiadomo, będzie wolniej jechał, a jeżeli po prostu biegnie z wiatrem, no to 100 km na godzinę nawet może wyciągnąć. No to po prostu nawet 100...
A wiesz, jak kierownicę trzyma?
Co mówisz?
Jak kierownicę trzyma?
Patrz, patrz, patrz! O, jazda, dawaj, dawaj, kuniu!
Trzymaj się!
No i normalnie leci.
Trzymaj się!
Także myślę, że to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z koniami, żeby na przykład pójść z nimi gdzieś w jakieś fajne miejsce, na imprezę, do klubu, do jakiejś restauracji czy coś w tym stylu, bo właśnie plan na tego
Mam plan. Możemy zrobić 24H.
24 godziny na koniu. Bez schodzenia z niego.
O.
I może jeszcze jakiegoś innego konia załatwimy, bo to jest od cholery koni. Myślę, że jesteśmy w stanie od kogoś sobie pożyczyć konia. Także jeżeli chcecie film...
Myślę, Marek, że ja sobie kupię też konia, jak ty masz.
Ale on... Nie wiem, czy dwa są potrzebne.
No ale żeby się nauczyć jeździć, po co pożyczać?
Na Szczecin wyjedziemy nimi.
O.
Dokładnie. I to będzie mocne. Słyszałaś?
Co?
Następny film robimy 24 godziny na koniu.
O kurde, będzie ciężko. Ale chyba damy radę, musimy dać radę.
A w zasadzie to tak 6 godzin, żeby koń się nie zmęczył, także zostawcie 50 tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek z koniami.
Ale ładnie tam. Nie bałaś się?
Koń nazywa się, przypominam, Król Maciuś, na twoją cześć.
No.
Widzimy się już wkrótce w następnym filmie z koniami.